I ciach. Tadam! No dobra. Ja mam wolne, bo dyrektor zawalił plan i poniedziałek wolny. Zajebiście, kurde, to ci się lapło normalnie. Jak ślepej kurze ziarno. Nie, no ja nie mięknę, tylko się o was martwię, wiecie, że jutro ten... Są jutro szkoły i tak dalej. Ten prosto z mostu wali, mi się podoba. Są jeszcze jakieś dupeczki? Dobra, słuchajcie, ostatnio zakończyliśmy tutaj ten sentry post cały. Jeszcze, dobra, mam wszystko full. Ty tutaj zostajesz, z tobą chyba nie mam nic do gadania. Nie mam nic do gadania. Okej, jak grałem sobie chwilkę sam, to poszedłem sobie w tą stronę tylko po to, żeby odblokować tą bramę, żebyśmy po prostu nie musieli się bardzo grzebać, bo zawsze wracamy tam do początku, w sensie do obozu. Tak więc teraz zaczynamy nową mapę, idziemy dalej. Travel to next area. Na czym polega ta gra? Już ci powiem. Teraz będziemy w Fort Saint George, czyli Fort Świętego Jerzego. Słuchaj, jesteśmy na wyspie. Jesteśmy na wyspie i w ogóle tutaj jest klimat cały czas, klimat, jakby to powiedzieć, podboju Ameryki, tak? Czyli kolonizacji Ameryki, o, tak to nazwijmy. No i tutaj chodzimy sobie po jakiejś tam, nie wiem, wyspie, czy to jest kawałek lądu? Nie, to jest po prostu kawałek lądu, idziemy cały czas od plaży i idziemy, po prostu przechodzimy kolejne, kolejne plansze, jedna za drugą. No i spotykamy tutaj, wchodzimy między lasy i spotykamy tutaj właśnie forty. Kolejne forty. Pierwszy tam był chyba Fort Henry, później był Sentry Post, czyli taki posterunek graniczny i teraz jest Fort St. George. No i ogólnie tutaj mamy pozostałości z tych całych fortów i mamy duchy oraz demony. Mamy demony konkwistadorów, czy to jakieś tam upiory, czy jak to nazwać, które musimy ich załatwiać. Oraz mamy duchy Brytyjczyków i musimy rozmawiać z tymi duchami i próbować rozwiązać ich zagadki. Plus mamy tutaj też dwa światy. Tak jak widzisz, jest jeden świat kolorowy. Co prawda możemy mu zmienić kolorystykę na czarno-białą, ale nie robimy tego. Mamy świat kolorowy, świat światła oraz świat ciemności. No i teraz tak, jak tutaj widzisz mapkę, tu są poznaczone różne rzeczy na tych kółkach.
Nie wiem, jakim sposobem ominąłem, co tutaj, co to jest w ogóle to. Aha, odpalę sobie to może wszystko, bo o właśnie, nie pokazuję wszystkiego. Można niektóre rzeczy, widzisz, powyłączać. Okej, tu jest totem. Co prawda tego totemu nie widziałem, więc przypuszczam, że on może być ukryty w tym drugim świecie. Nie ma, nie widzę totemu, jest na pewno ukryty w drugim świecie. No przeszedłem obok niego. No tu gdzieś jest totem. Przypuszczalnie gdzieś tu albo gdzieś tu, ale go nie widać. Tak więc musi być ukryty. W tamtą stronę, teraz odpaliłem nasłuch i słyszymy z tamtej strony coś nas wzywa, ale tam pójdziemy później. Na razie sobie podejdę tutaj, jest coś do znalezienia, jakaś skrzyneczka. O właśnie. No dobra. No i tak widzisz, ja chodzę tu z łukiem, mamy kusze, mamy jakieś tam pistolety, muszkiety. Łuk najbardziej optymalny, bo strzały da się odzyskać, no i nie trzeba przeładowywać. Także tak pokrótce wygląda ta gra. Zaraz zobaczysz, jak wygląda reszta tej gry. Ogólnie skupia się to po prostu na chodzeniu i znajdowaniu tych... No właśnie, są wraithy, są shadow... O, czekajcie, może tu wraith będzie? Nie, ale nie... Powinienem go słyszeć wtedy. Nie, wzywa mnie od strony fortu, więc przypuszczalnie tego wraitha tu nie będzie. Wraith to jest właśnie ten duch, o którym mówiłem. On będzie gdzieś tutaj, ale... O, dobra, widzę już fort. Ale tu widzę, mamy skrzynkę, podejdziemy sobie tylko pod skrzyneczkę i idziemy w fort. Ciekawe, czy będziemy musieli się znowu z tymi Spaniardami napierdzielać, konkwistadorami, czy nie. Na razie wygląda to czysto. Tu widzę, wycinkę drzew robili. Okej, wygląda to czysto. Zapomniałem tego, zmienić tytuł streama, więc zmieniam teraz na szybko. No i tak tytuł tej gry, Betrayer, mówi nam o tym, że tutaj się... Jezu, coś tam stało. Wow, wow! Wow, shit, shit! To nigdy nie chodziło! Kurwa, to nigdy nie chodziło! Wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj. Ja pierdolę! Kurwa! Aaaa! To byli tylko zawsze tacy ludzie z tego. Spopieleni jakby, nie? To były takie popiołowe statuły ludzi i to można było po prostu porozwalać. Podchodząc do tego, a tutaj ci zaczęli kurwa chodzić. What the fuck? Kurwa.
Jeszcze jeden gdzieś powinien być. Jebańce, samozwańce, jak oni tak mogą? What the fuck? Już na dwóch mapach byliśmy i na dwóch mapach widzieliśmy te postacie, ale one kurwa nigdy nie wstawały. W sensie, można po prostu było rozwalić to i tyle. What the hell? Okej, no i... O, tu jest w ogóle jakiś krzyż, kurwa? Kogoś tu spalili na tym. Na stos, kurwa, gościa wzięli. Albo czarownicę. Ogólnie tutaj motyw jest taki, że wiecie, walka między Hiszpanami, Indiańcami a Brytyjczykami, którzy budowali te forty, no i tam wszyscy się zasiedlali. No i ktoś, wiecie, tutaj są motywy tym, że no ktoś zdradził, nie, tych Brytyjczyków i tutaj oni pomarli i teraz, wiecie, i w ogóle. Dobra. Wygląda, że ktoś tutaj został spalony. No tak też przypuszczałem. Page scrap. We are come to the very garden from which Eve and Adam were cast. Now is our sacred duty to likewise cast out the evil that has infested it and restore it to perfection. No ogólnie, że wiecie, powrót do boskiego raju, coś tam, coś tam. Musimy się teraz wystrzegać zła. Okej, Iron Shackles, czyli te stalowe, czy metalowe, żelazne właściwie, te kajdanki, tak? Page scrap. William Eastgrove miał rację. With the Constance sunk by Spaniards, czyli chyba, że Hiszpanie, kiedy Hiszpanie zatopili Constance, to jest pewnie nazwa statku, którzy teraz otaczają Fort Henry i którzy osiedli na wzgórzach niedaleko fortu Świętego Jerzego, czyli tego, w którym teraz jesteśmy. Aha, zaczęła się rozprzestrzeniać, po naszym obozie zaczęła rozprzestrzeniać się, no, zaczęło rozprzestrzeniać się szaleństwo. Okej, musimy się tam, no, musimy się zebrać i odepchnąć katolików z powrotem do morza. Zanim przybędzie nam pomoc z Anglii. Tak, no bo wiadomo, Anglicy to są protestanci, a Hiszpanie... Shit, znowu coś idzie. A Hiszpanie katolicy.
Także tutaj właśnie jest konflikt, widzicie, na tle religijnym. Okej, tu mamy sklepik. O, dzwon już jest. Dobra, poczekajcie. Na razie pozbieramy wszystko, co tu jest. Dobra, nie zbiorę tego. Pozbieramy wszystko, co tu jest. Rozwalamy tych gnojków. Kurwa. Co za kutasiarze. Pokaż się. Jak dzika bestia. Jak dzika hunta. Okej, odblokowałem sobie świętego George'a. Trąbkę słyszę. Aha, potrzebuję ten. Potrzebuję łopaty. Nie mam łopaty. Kurwa. Kiedy tą łopatę będę miał do cholery jasnej, no? Z zeszłej nocy. Wartownik. Oh shit. Kurwa! No co do chuja, przecież dopiero co odblokowałem, a oni mi już tu przyszli? What the hell? Nigdy mnie nie atakowali. Tak. Tak o. No what the fuck? No kurwa, muszę tu prowadzić obronę. What the hell is going on? Świetnie! No co do cholery? Czy ta trąbka to był ich atak? Kurwa, serio? What the fuck is that? Kurwa, może ten. The clapper is missing. No nie wierzę. Myślałem, że może zmienię świat na drugi i wtedy bym ten. Ale widzę, że ni chuj. Idą tu, kurwa. Ja jebę. Mam przejebane. Mam przejebane jak jeszcze kurwa nigdy. O chuj tu chodzi, dlaczego? Dlaczego? Co jest? Co ja mam w takim razie zrobić? Muszę spierdalać stąd. Ale chujnia. Nie rozumiem. Dobra, słuchajcie, ja wypierdalam stąd w takim razie, bo tu nie mam po co tutaj zostawać, skoro oni tu kurwa idą. Muszę wypieprzyć w którąś stronę w ogóle, żeby mnie nie znaleźli. Dawaj w tą, bo tutaj stąd nie idą. Kurwa, chuje opanowali mój fort. No do szlag by to trafił, no. Właśnie tak się zastanawiałem, że w ogóle ich nie spotkałem na wejściu, przejściu przez tą lokację.
Co jakieś w ogóle dropy? What the fuck, co za dropy są? Czemu tak... Co się z tą grą dzieje? What the fuck? Klatek nie gubię, to jest kwestia tej gry. What the hell? No nie, oni idą za mną. No kurwa, nie wierzę. Ja pierdolę, pojebało ich. Co jest do Serio? Miałem 70% życia i on jednym strzałem ściągnął? What the hell? Czy widzę, że nie mam wyjścia? Ja muszę po prostu, kurwa, ten. Czy mam 5 ammo tylko? Aha, fajnie, kurwa, bo mi... Szlag by to trafił. Muszę kupić te strzały, bo... Ej, dobra, kurwa, a może po kolei, co? To ja se, kurwa... A wypierdalaj. To ja se kupuję strzały, oni idą na mnie. Co za bullshit, no. Jeszcze ten idzie, no szlag. Myślałem, że jak ucieknę, to mnie przestaną gonić. Tu widzę, że nie chuj. Muszę ich, kurwa, wszystkich pokonać, przecież to jest pojebane. A ten jest najbardziej przejebany. 7 strzał mi zostało. Dobra, idę w tą stronę. Mogę w sumie zmienić ten crossbowa. No kurwa. O, chuj wam w dupę. Tak, Spektrum przyzwyczaj się do tego. Tutaj zawsze tak jest, że ja se gadam i w ogóle ja gram, a czat sobie, wiecie, czat po prostu żyje własnym życiem. Ja się do tego przyzwyczaiłem. Zawsze tak jest. Kurwa, no i za każdym razem jak ja ginę, to jeszcze tracę te wszystkie strzały i tak dalej, a kurwa zabijam za każdym razem tą samą ilość osób. Kurwa. Dobra. No chuj wam w dupę, no.
A idźcie mi z tymi kurwa kamieniami. Czekajcie, mam... W sumie mam granata. Co prawda to jest prymitywny granat, ale zawsze granat. Jeszcze raz. Dobrze. Kurwa, a może dajcie mi spokój. Kurwa, biegnie, biegnie, biegnie. Myślę, będzie mnie atakował wręcz. Mam czas na to, żeby go załatwić. Nie, chuj, wyciąga sztylet. Znaczy wyciąga, przepraszam, na sam koniec, kurwa, ten muszkiet i mnie rozpierdala. Dobra, czekajcie, muszę się cofnąć po życie. Już prawie, kurwa, ich zabiłem. Come on, dobra. Weźmy sobie to. O, ty kutasiarzu jeden. Ale dlaczego? Dlaczego, kurwa, to wystrzeliło jakoś tak za wcześnie? What the hell? Chuj, trzeba tak długo przeładowywać wszystko, dlatego łuk się najbardziej opłaca. Już wiadomo, nie stra tak dużo damage'a jak pozostałe, ale jeszcze się chyba najszybciej przeładowuje. Reload. Dobra, zbieram, kurwa. Ja pierdolę, odblokowałem. Znaczy odblokowałem, zwyciężyłem. Pozabijałem tych wszystkich kutasiarzy, ale ja jebiks, no, pojebało ich. Tam jeszcze jakaś notatka była, nie zdążyłem przeczytać. Dionys Barnes kupił mi Vile Effigy. He happened upon... Brought me, przyniósł, nie kupił. Przyniósł mi, ale nie wiem co. Kiedy tam łaził po lasach na zachodzie. It is fashioned from twigs and animal bones. Aha, to jest jakieś... Aha, Vile Effigy to jest... Nie wiem, czy to nie jest jakaś ozdoba taka właśnie. Nie wiem, czy jakiś naszyjnik, czy coś w tym rodzaju. Okej, aha, że tutaj jest... Że ma tutaj jakieś tam kości zwierząt i coś tam jeszcze i to na pewno jest narzędzie szatana. Wrzuciłem to do ognia, ale nie zaczęło to płonąć, tylko poczerniało. Więc zakopałem to z dala od fortu. Okej.
Effigy, kurczę, co to było? To nie jest naszyjnik, tylko coś mi się to kojarzy, ale nie wiem z czym. Aha, tutaj, ale to potrzebuję łopaty. Jakaś taka ozdóbka, nie wiem, czy jakaś figurka, kurwa, czy... Już nie pamiętam, co to słowo oznacza do końca. Ale wiecie, ja tak często mam, że wiem mniej więcej, że kurwa dzwonię, tylko nie wiem, w którym kościele, nie? Teraz dostałem? Teraz dostałem tą wiadomość, tak? Chyba od tej laski w czerwieni. Arrow note. I thought you might need this. Item. The club preferable. O, super! Nasza koleżanka, ta laska w czerwieni, którą widzieliśmy na samym początku, właśnie nam przysłała ten dzwoneczek do dzwonu. Teraz możemy zadzwonić w końcu. No nice, właśnie. I o to chodziło. W końcu weszliśmy do drugiego świata. Teraz tak, gdzie są wraithy? Powinien być tu jakiś wraith. Nie widzę. Tu jest wraith. Nie, tu są dwa. Tam był totem, to nie. Wraithy. Ile mamy shadowów? Tu jest jakiś jeden shadow. Aha, nie, wraithy to te... Wie, dobra, to pomyliłem wraithy z shadowami. My potrzebujemy sobie iść najpierw do shadowa, tak? Tam gdzieś. Nie, najpierw musimy iść do wraitha. Nie, już nie wiem, kurwa, ale tutaj nie widzę żadnego. Więc idźmy na razie za tym, co nas wzywa. Grupa Hunty na Facebooku, czyli grupa moja na Facebooku to jest Hunta cię widzi. Tak się nazywa grupa. Okej, widzę już jednego. To jest Shadow? To jest Shadow, tak? Nie, to jest Wraith. Dobrze mówię, że potrzebujemy Wraithów, no. Shadow ponoć jest jeden w obozie, ale na razie go nie widzimy. Zobaczymy go w odpowiednim momencie. Pewnie wróci do fortu, tak? Wraith, zgubiłem moją drogę. Dzwon cię zaprowadzi. No właśnie. Dzwon cię zaprowadzi. My się też tu cofniemy. Jest, dobra. Siema. Gdzie jest Wenefrid? Wenefrid. Muszę... Czy jak się tam ona nazywa? Muszę znaleźć moją żonę. Gdzie ją ostatnio widziałeś? Pamiętam, że była w polu. Czesała konia. Zawołałem do niej i mi odmachała. Kim jesteś? Jestem kapitan Calvin Stevens. Lost Souls, okej. Okej, czyli poznaliśmy kapitana Stevensa.
Znaleźliśmy kapitana Stevensa i... Teraz to czekajcie, bo tu jest więcej rzeczy, tylko ja muszę sprawdzić, czy się da... O, tu jest jakaś skrzynia. Jezu, czekajcie, muszę sobie tu gaina włączyć, bo kurwa... O kurwa, bez gaina. Patrzcie, jak to... Tak wygląda z gainem. Zablokowałem się? Nie. Tak wygląda z gainem, jak patrzę, jakby było bez gaina. Masakra po prostu, nic kurwa nie widać. Proszę, jak fajnie kurwa ciemno. Weź tu se coś znajdź. Tragedia, to nawet z tym, z gainem jest kijowo, dobra. To mamy to. Ten shadow powinien być tutaj na wejściu do tego, ale... O kurwa, idą znowu. No what the fuck, myślałem, że forty będą raczej... Aha, to był złodziej, no dobra, to już nie zdążyłem. Nie zdążyłem go znaleźć. Okej, przypuszczam, że tutaj będzie jeden shadow, ale go na razie tu nie ma, musimy go znaleźć gdzieś. Okej, tam przy wyjściu coś jest. Zaraz zobaczymy wyjście. Tu było gdzieś wyjście, tutaj coś ma być. To tylko łopatą. A tu mam jakąś stronę. These dreams and outbursts of hers are not more than manifestations of my daughter's grief, not the experience of her sister. Again, in regards of Alison, she found her mother and precious Okej, tu jest tekst o jakimś, że przynajmniej z tego, co zrozumiałem, że były jakieś dwie siostrzyczki, jedna zaginęła i ta druga ma teraz jakieś tam senne koszmary i tak dalej, związane właśnie z tym zaginięciem. No, że tutaj to nie jest nic nadprzyrodzonego, tylko po prostu wytwór umysłu tej dziewczynki, bo pewnie widzi jakieś, nie wiem, demony albo coś. No kurwa, ja tutaj całą grę widzę demony i nie jest dla mnie to nic dziwnego, więc wiecie. Więc może i widziała. Dobra, tu jest jedno, tu jest drugie, jeszcze tamten. Chcę to wszystko pozbierać. Jego mapa tu jest bardzo ważna. Tu jest następna, ale to też są kamienie. Nie, to jest akurat ziemia. Znaleźliśmy Dug a bloodstained strip of cloth, czyli jakiś kawałek ubrania nasiąknięty krwią. Prawdopodobnie jest from a woman's gown. Nie wiem, co to jest. Znaczy jakaś tam część ubioru kobiety na pewno. Kobiecego ubioru. Tu mamy jakiegoś buta jakiejś kobiety. O kurwa. Cii, jeszcze nas nie widzieli.
Będzie strzelał czy nie? Będzie. Dobra. Pozbierane. Znaczy, pozbieramy. Tak, weźmy sobie to, przeładujmy oczywiście. Zjarałem się i widzę demony? Nie, lepiej. To jest dzwon kościelny, słuchajcie. Taka msza jest normalnie. Pewnie ktoś wrzucił ten marychę do kadzidła zamiast... No nie, to faktycznie, to bym się zjarał. Pamiętacie ten dowcip, znaczy, przepraszam, dowcip. Kurwa, następne. Ten jest czarny, kurwa. Ten jakiś inny, kurwa. Dobra, też zginął, jak zwykły. Sketch był, nie? Że coś tam, nie pamiętam, jak się ten kabaret nazywa, nieważne. Chyba Smile, o, kabaret Smile i mieli sketch jeden właśnie o tym, że w kościele coś tam była msza i wrzucili marychę do kadzidła, nie? Że kurwa fala była na mszy. <laughs> Dobra, kapitan Harper wezwał zebranie tego ranka, laying out his plan for building the main settlement in the valley to the west. A, chce zbudować w dolinie na zachodzie kolejne osiedle. On land ceded by the naturals. Aha, na terenach zasiedlonych przez tubylców, o tak ich nazwijmy, tak w sumie to chyba jest dobre tłumaczenie nawet. Na terenach zasiedlonych przez tubylców. Okej, że tam były jakieś sprzeciwy, ale but he invited any man who... Aha, ale zaprosił każdego człowieka, każdego, kto może przetrwać zimę bez pomocy innych. Okej. Najbardziej wkurwia mnie to, że na przykład mamy znaczniki poza mapą, nie? I weź tam kurwa idź, jak nic nie widzisz. A tu coś jest, tam coś jest, to odwróćmy się, idźmy w tamtym momencie tutaj, do tego i za chwilę będziemy koło jakiegoś Wraitha, więc może on będzie nas wzywał, zaraz zobaczymy. Mam nadzieję. Bo jesteśmy blisko. Okej, skrzyneczka.
Chuj, stoję za skałą i nie słyszę. Ale myślę, że on tu gdzieś będzie. Kurwa, wszędzie go słyszę, ja pierdolę, nie wiem, w którą stronę iść. No, pójdziemy według mapy. Chujowo poszliśmy. W tamtą stronę nas coś wzywa, ale coś drugiego nas wzywa w drugą stronę. Tu jesteśmy w obozie. Dobra, nie, chuj, chciałem iść tam. Chciałem iść tam za tamtym gościem. Zobaczymy, czekajcie, zobaczmy po prostu, co to jest. Aha, to jest shadow, to chujowo. Tu mamy jakiegoś skarba jeszcze jednego. To shadowa niekoniecznie znajdziemy w tym momencie. Ale chuj, idźmy. Coś jest koło niego zaraz, więc jeżeli to znajdziemy, to znaczy, że on tam gdzieś był. Okej, jest. Tak, w chuj krwi w tym miejscu. I on tu będzie, ale nie teraz. Tam nas wzywa. Ewidentnie coś nas z tamtego kierunku wzywa. I tutaj mamy... Totem? Totem by nas wzywał? Kurwa, może. Aha, że odblokujemy go. Dobra, to możemy odblokować totem. Betrayer to nie jest zdradzony, tylko zdrajca. To po pierwsze. Dobra, jest totem. Betrayed to byłby zdradzony. Betrayer to jest zdrajca. A jak widzicie, tutaj się po prostu matamy. Ok, corruption has gone. Super. Nie musiałem nawet nikogo pokonywać. Bardzo się cieszę z tego powodu. Dobra, jak już tu przyszliśmy, to idźmy dalej na te kółeczka tam. Zobaczymy, co tam się dzieje.